Siemanko, witamy na kanale Runda Pierwsza. Dzisiaj kolejny materiał z boksu. Dzisiaj znowu poruszymy kilka podstawowych błędów, także zapraszam do oglądania. Pierwszym błędem, jaki poruszymy, jest opadająca ręka przy wyprowadzaniu ciosów. Wygląda to w ten sposób, że gdy wyprowadzamy obojętnie, czy, coś, czy cios prosty, czy sierpowy, nasza ręka automatycznie schodzi w dół, co skutkuje odsłonięciem naszej szczęki. Jest to bardzo ryzykowne, bo wtedy jak dostaniemy w szczękę, to ten cios na pewno odczujemy. Jedną opcją, żeby skorygować ten błąd, jest ćwiczenie z rękawicą. Poruszanie się na nogach z rękawicą pod łokciem. Podkładamy sobie rękawicę pod łokieć, trzymamy naszą rękę wtedy na szczęce i możemy sobie pracować w formie walki z cieniem cały czas ruchomo i ta rękawica nie może nam spaść, bo gdy zacznę, zaczniemy wykonywać ruch, ta rękawica automatycznie nam się zsuwa i wtedy spada. A tak to ona jest bardzo dobrym wyznacznikiem, że ta ręka jest cały czas przyklejona do naszej szczęki. Kolejnym błędem, jaki chciałem poruszyć, jest krzyżowanie nóg bądź łączenie nóg, przeplatanie w ten sposób lub składanie ich do, sie- do siebie, łączyć je po prostu tak nie można, bo to powoduje brak naszej stabilności. Jak skorygować ten błąd? Otóż to najprostszą, najprostszym sposobem, czyli pracą na nogach lub nawet walką z cieniem, tylko musimy to wykonywać wolno i dokładnie, koordynować ruchy. Pamiętajcie, że jak wykonacie y, nogą wykroczną duży krok, to taki sam krok musicie nogą zakroczną, żeby to, ta pozycja nam się znowu zwężyła, żeby nie zrobić duży krok nogą wykroczną, a malutki nogą zakroczną, bo wtedy ta pozycja dalej zostanie rozjechana. Ostatnim błędem, jaki dzisiaj poruszymy, jest uciekający wzrok yy, przy unikach, co skutkuje straceniem pola widzenia dla naszego przeciwnika. Przykładowo, jak wykonujemy unik w prawą stronę, to nasz wzrok idzie na prawą stronę, a nie może tak być, bo tak jak powiedziałem, tracimy wtedy pole widzenia na naszego przeciwnika. Prawidłowy unik jest taki, że wykonujemy, ale cały czas widzimy naszego przeciwnika. Cały czas nie tracimy yy, pola widzenia. Tak samo przy uniku w tą stronę. Nie patrzymy w ziemię, tylko zasłaniamy się tak, żeby widzieć. Pamiętajcie, że przy unikach też dojdzie rękawica, także musicie to korygować w ten sposób, żeby cały czas ta widoczność została zachowana. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że materiał się spodobał. Jeśli tak, zostawcie suba, lajka, jak komentarz z jakimiś pytaniami, jak macie, śmiało walcie. Pozdrowionka, trzymajcie się.